Ziemski plan świata. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem, ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. Tak to się wszystko zaczęło według Księgi Rodzaju, pierwszej księgi Biblii. Kiedyś może brałeś ten tekst dosłownie, może wciąż tak uważasz, chociaż ostatnio modne stało się traktowanie historii stworzenia jak fikcji. Mag, który nie podąża za modą, nie traktuje Księgi Rodzaju jak fikcji, ale nie przyjmuje jej też dosłownie. Zamiast tego zadaje pytania. Jedno z ważniejszych brzmi: co masz na myśli, mówiąc Bóg? Odpowiedzi szuka nie w Starym Testamencie, ale w równie interesującym dziele hebrajskim, Świętej Kabale. W przeciwieństwie do Księgi Rodzaju, teksty kabalistyczne nie określają momentu, kiedy wszystko wzięło swój początek. Na początku, przed początkiem i po początku jest, był i zawsze będzie byt. Ale ten byt wcale nie musi się przejawiać. I tu od razu wpadliśmy na głęboką wodę. Kabalę nie jest łatwo zrozumieć. Na pewno jednak wysiłek, który będziesz musiał zainwestować w jej zrozumienie, zwróci ci się z nawiązką, ponieważ jest to struktura, w którą można w pewnym sensie włączyć wszystko to, co widzialne i niewidzialne, fizyczne i niefizyczne. Jest to olbrzymia pomoc w pojmowaniu tego wszystkiego. Arbitralnie za punkt wyjścia można przyjąć ideę bytu negatywnego lub, jak mówią kabaliści, wielkiego nieprzejawionego. O wielkim nieprzejawionym prawie nic nie można powiedzieć, co wcale nie przeszkodziło w powstaniu licznych książek na ten temat. Twój byt ma charakter pozytywny, tak samo jak wszystko, z czym się stykasz. Określenie byt negatywny nie ma dla ciebie żadnego znaczenia, ponieważ odnosi się do czegoś, co nie mieści się w twoim doświadczeniu i ze swojej natury musi pozostać niedostępne doświadczeniu. Najlepsze, co możesz zrobić, to iść w ślady Hindusów, którzy opisują najwyższą boskość jako nie to, nie tamto. Do wielkiego nieprzejawionego zbliżają się teraz fizycy, co umyka uwagi okultystów. Fizycy próbują dociec, na czym polega istota materii. Dawniej wszystko było prostsze. Materia to było coś, co mogło spaść ci na nogę. Jeśli wzięło się kawałek materii i pocięło go na mniejsze kawałki, dochodziło się w końcu do tak małego kawałeczka, którego nie można już było dalej podzielić. Grecy nazwali tę najmniejszą z możliwych cząstek materii atomem. Kłopot zaczął się wtedy, gdy uczeni odkryli, że atomy można rozszczepiać. To, co znaleźli w środku, nie było już wcale materią. Co gorsza, w końcu okazało się, że jest to trudne do zaakceptowania. Odkryli bowiem, że cała struktura świata fizycznego opiera się na czymś tak mało pewnym jak prawdopodobieństwo statystyczne. To, co Kabała nazywa wielkim nieprzejawionym, jest według uczonych polem prawdopodobieństwa, które leży u podstaw wszystkiego, co znamy. Fizykom, tak jak Hindusom, nie udało się znaleźć na nie lepszego określenia. Bez względu na to, jak mało jeszcze możemy powiedzieć na temat wielkiego nieprzejawionego, wiemy przynajmniej jedno: w którymś momencie coś się zmieniło, zaistniał byt pozytywny. Zgodnie z tradycją kabalistyczną to przejście miało coś wspólnego z trzema zasłonami nieprzejawionego. Jeśli spojrzysz na drzewo życia, zauważysz trzy zacienione, podobne do aureoli półkola, otaczające najwyższą W literaturze kabalistycznej są to Ain, Ain Sof i Ain Sof Aur. Terminy te oznaczają po kolei negatywność, nieograniczoność i nieograniczone światło. W pewnym sensie zasłony te są kolejną próbą opisania czegoś, czego nie sposób opisać. Negatywność jest najważniejszą cechą wielkiego nieprzejawionego. To nie jest to ani tamto, ponieważ i to, i tamto odnoszą się zawsze do czegoś pozytywnego, co możemy zobaczyć, usłyszeć, dotknąć, powąchać albo przynajmniej sobie wyobrazić. Nieograniczoność jest terminem teoretycznym biorącym się ze świadomości, że nieprzejawione leży u podstaw wszystkiego, co istnieje, a ponieważ wszystko, co jest, wydaje się nie mieć granic, więc nieprzejawione też musi być nieograniczone. Nazwa trzeciej zasłony, czyli nieograniczone światło, jest już tak, jest już jednak tak niezwykła, że zaczynamy się zastanawiać, czy starożytni hebrajscy magowie nie znali skądś fizyki tak dobrze jak współcześni uczeni, a może nawet jeszcze lepiej. Co światło ma wspólnego z przejściem pomiędzy potencjałem pola prawdopodobieństwa a rzeczywistością znanego nam światła? Zjawisko znane jako światło jest w rzeczywistości wiązką cząstek mniejszych od atomów, które fizycy nazywają fotonami. Z definicji wiązka fotonów wędruje z prędkością światła, która według Einsteina stanowi absolutną granicę, do której można cokolwiek przyspieszyć. Ale teoria względności dowodzi, że w trakcie dochodzenia do prędkości światła czas zwalnia bieg, a kiedy osiąga się prędkość światła, czas całkowicie się zatrzymuje. Zatem wiązka fotonów podróżuje poza czasem. Może ten krótki wypad na tereny współczesnej fizyki sprawi ci trudność, ale przygotuj się na coś jeszcze gorszego. Z obliczeń Einsteina wynika, że w rzeczywistości czas i przestrzeń nie są od siebie oddzielone. Myślimy o czasie jako jednym, a o przestrzeni jako czymś drugim, ale w rzeczywistości mylimy się. Naprawdę czas i przestrzeń nie istnieją oddzielnie, jest jednak jest tylko jedna całość nazywana czasoprzestrzenią.